Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale, tym razem Falcon i Zimowy Żołnierz, pierwszy odcinek, drugi serial MCU na platformie Disney Plus z premierą 19 marca. Długo nie musieliśmy czekać, bo przerwa między WandaVision a Falconem była 2 tygodnie, ale te 2 tygodnie dłużyło się jak rok. MCU z czwartą fazą wystartowało już na dobre. Jeszcze tylko powiem, że tu będą spoilery do pierwszego odcinka, bo kto oglądał, ten już wie. Także z tym ostrzeżeniem zacznijmy recenzję. Na początku chciałbym powiedzieć tylko, i tutaj nie zbijcie mnie za bardzo, ale Falcon i Zimowy Żołnierz jako postaci są jednymi z moich najmniej ulubionych, co nie znaczy, że ich nie lubię, nie szanuję i wiecie, po prostu są na dole mojej listy. Ale każdy taką listę może mieć, wiecie, własną i mi po prostu oni nie przypasowali. Także odcinek zaczyna się takim wielkim boom, taką super sceną akcji, której urywki widzieliśmy w zwiastunach. Jest to popis choreograficzny Falcona, popis efektów specjalnych. Naprawdę świetnie się zaczął ten odcinek z takim przytupem. Później nieco zwolnił, ponieważ dowiedzieliśmy się, co za sobą zostawił Kapitan Ameryka. I tutaj muszę wam powiedzieć, że tak. Sam powierzył swoją tarczę, którą powierzył mu Kapitan Ameryka, Steve Rogers, do muzeum, bo powiedział, że on nie jest na to gotowy, że ta tarcza należy do kogoś innego. I na samym końcu tego odcinka, trochę będę tak skakał, bo te historie się trochę mieszały. Na końcu tego odcinka rząd Stanów Zjednoczonych wydymał Falcona bez mydła, że tak brzydko powiem, bo zdradzili go po prostu. On oddał im tarczę jako, wiecie, no, w dobrej wierze chciał, aby ten symbol był nienaruszalny. Ten symbol, czyli tarcza, należała do Steve'a Rogersa i Steve'a Rogersa tylko. Po angielsku to brzmi lepiej. Dobra, nieważne. W każdym razie na samym końcu odcinka poznaliśmy nowego Kapitana Amerykę. Falcon dowiedział się o tym z telewizji i poczuł się zdradzony. I nic dziwnego, bo on oddał im tarczę, a oni sobie wybierają nowego Kapitana Amerykę. Po drugie, nie wiem, czy zauważyliście, czy patrząc na ryj tego gościa, po prostu aż chce się go uderzyć. Ma tak łatwą do uderzenia mordę, że aż po prostu głowa boli, aż chciałem w monitor napieprzać. Nie wiem, czy wy tak samo mieliście.
Drugi wątek to Bucky i jego radzenie sobie z traumą, radzenie sobie z przeszłością. Dowiadujemy się tutaj bardzo fajnej rzeczy, bardzo ciężkiej rzeczy do ogarnięcia, bo Bucky ma 100 lat, prawda? Kiedy był jeszcze zimowym żołnierzem, zabił pewnego Azjatę. To było lata wcześniej. I teraz on pomaga jego ojcu. I z tym nie może sobie poradzić Bucky. To jest bardzo, bardzo emocjonujący odcinek, bardzo mi się podobał, mimo że tempo odcinka było naprawdę powolne, bo to było wprowadzenie. To jest, pamiętajcie, zupełnie inny show niż WandaVision. WandaVision to był sitcom, komedia. No powiedzmy komedia, w cudzysłowie oczywiście. A Falcon i Zimowy Żołnierz to jest historia przyjaźni, historia tego, jak sobie poradzić w nowym życiu po tym, co zrobił Thanos w Infinity War i Endgame. Nie było ich 5 lat. Falcon na przykład próbuje z rodziną się uporać z problemami prawnymi, z problemami z bankiem, z pracą i tak dalej. Widzicie, bycie superbohaterem nie jest takie kolorowe, jak może się wydawać. Bucky z drugiej strony też jest sam, potrzebuje jakiegoś przyjaciela, potrzebuje kogoś, komu może się wygadać. No i oczywiście prawdopodobnie w drugim odcinku Falcon i Zimowy Żołnierz spotkają się już gdzieś na jakimś, nazwijmy to, wspólnym treningu. To tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o taką krótką recenzję. Gra aktorska, no to jest wszędzie ta sama, easter eggów było mnóstwo, ale na ten temat będzie osobny odcinek. Wspaniała muzyka, wspaniała choreografia, tu muszę powiedzieć, szczególnie pierwsza scena, właściwie to była jedyna scena akcji, taka wiecie, w Marvelowym stylu, w stylu MCU i było to naprawdę dobrze zrobione. Poznaliśmy Flag Smasherów, wiemy, jaka jest ich motywacja. Motywują się tym, to znaczy ich motto jest takie, że podczas blipa, czyli podczas gdy nie było połowy ludzkości, świat był lepszy. I oni teraz próbują jakby wrócić do tego, co było. Widzieliśmy scenę w Szwajcarii, gdzie okradają bank i tam jeden z tych Flag Smasherów był mega silny. Kopnął tego przyjaciela Sama, że tamten po prostu odleciał w siną dal i coś tu jest z nimi nie tak. Oni na pewno współpracują z Baronem Zemo, który ma dostęp do, powiedzmy, jakiegoś super serum, super żołnierza, coś takiego, jakiejś innej wersji. To jest właśnie najlepsze wyjaśnienie, dlaczego dwóch Flag Smasherów było w stanie powstrzymać Bucky'ego na tej ciężarówce podczas sceny, nie wiem, pościgu czy przejęcia czegoś. W każdym razie widzieliśmy to wszyscy w zwiastunach.
Nie poznaliśmy jeszcze Barona Zemo, ale na to przyjdzie czas. I poznaliśmy, ciekawe czy w US Agent, czy John Walker będzie właśnie wrogiem. Myślę, że będzie, ale jak to tak naprawdę <laughs> będzie, to się okaże. Czy oglądaliście Falcona i Zimowego Żołnierza, pierwszy odcinek? Jeżeli tak, to dajcie znać, co sądzicie o serialu. Jeżeli chcecie jakieś napisać spoilery, to oznaczcie to dla tych, którzy jednak nie chcą psuć sobie zabawy, mimo że obejrzeli właśnie recenzję ze spoilerami. Drugi odcinek, nie mam pojęcia jaki będzie. No i zakończenie odcinka, wyjaśniamy zakończenie odcinka. Tak jak powiedziałem na początku, Sam Wilson oddał tarczę do muzeum, aby nikt nie położył łap na tym symbolu, którym był Kapitan Ameryka. I teraz rząd Stanów Zjednoczonych zdradził Falcona, zdradził Avengers, zdradził tak naprawdę świat, zdradził symbol, jakim była tarcza Steve'a Rogersa, mianując nowego US Agenta, czy nowego Kapitana Amerykę, jak to nazwali. I teraz Falcon będzie musiał zrobić wszystko, aby odzyskać tą tarczę i wziąć ją, powiedzmy, że dla siebie, jak wiemy, będzie ją miał, po to, żeby nikt nie zbezcześcił dobrego imienia, jakie po sobie zostawił Steve Rogers, Kapitan Ameryka. Także takie było zakończenie pierwszego odcinka. Trzymajcie się, na razie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj, skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.